Chwała naszemu Panu i Zbawicielowi Jezusowi Chrystusowi, a bracia i siostry, pokój Boży. Psalmista w 118 psalmie mówi, że to jest 24 werset, mówi: oto dzień, który Pan uczynił, dlatego weselmy się, radujmy się w nim. Myślę, że to jest wspaniały poranek, wspaniały dzień. Myślę też i widzę, czuć tą Bożą obecność. Myślę, że też wzięliśmy sobie to do serca, to słowo prorocze, które było w zeszłą niedzielę, żebyśmy pozwolili Jemu, aby On przemieniał nasze życie, nie kombinowali sami, bo często później przychodzą do naszego życia oskarżenia, że nie dajemy rady, że nie możemy, że czy zastanawiamy się często nawet nad swoim zbawieniem, jak to jest, bo nasze życie tak nędznie, jak to śpiewaliśmy, wygląda. Ale gdy pozwolimy Jemu, żeby On to uczynił w naszym życiu, On to zaczyna czynić i przychodzi gdzieś ten ciężar, odchodzi z naszego życia i On zaczyna po prostu działać w naszym życiu i widzimy i znamy wartość, kim jesteśmy w Jego Synu Jezusie Chrystusie. Chciałem czytać Boże Słowo, to jest Ewangelii Mateusza z 8 rozdziału. Jest to historia o setniku i jego słudze, od 5 wersetu i niżej. A gdy wszedł do Kafarnaum, przystąpił do niego setnik, prosząc go i mówiąc: Panie, sługa mój leży w domu sparaliżowany i bardzo cierpi. Rzekł mu tedy Jezus: przyjdę i uzdrowię go. A odpowiadając setnik rzekł: Panie, nie jestem godzien, abyś szedł pod dach mój, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiony sługa mój. Bo i ja jestem człowiekiem podległym władzy i mam pod sobą żołnierzy i mówię temu idź, a idzie, tamtemu przyjdź, a przychodzi, a słudze swemu czyń to, a czyni. Gdy Jezus to usłyszał, zdziwił się i rzekł do tych, którzy szli za nim: Zaprawdę powiadam wam, u nikogo w Izraelu tak wielkiej wiary nie znalazłem. A powiadam wam, że wielu przyjdzie ze wschodu i z zachodu, zasiądą do stołu z Abrahamem i z Izaakiem i z Jakubem w Królestwie Niebios. Synowie Królestwa zaś będą wyrzuceni do ciemności zewnętrznej. Na zewnątrz tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. I rzekł Jezus do setnika: idź, a jak uwierzyłeś, niech ci się stanie. I został uzdrowiony sługa w tej godzinie. Widzimy, Pan Jezus, właściwie Mateusz opisuje tą historię spotkania pewnego człowieka, poganina. Mało tego, ten poganin był okupantem w ziemi judzkiej, w Izraelu. Wiemy o tym, że Rzymianie podbili Judę i byli okupantami tej ziemi. Ale też czytamy tą historię, bo to jest ta sama historia, tylko troszeczkę inaczej opisana w Ewangelii Łukasza w 7 rozdziale jest napisane, że ten człowiek miłował naród izraelski, że nawet mało tego wybudował im synagogę w tym mieście, chyba gdzie był jego garnizon, gdzie był dowódcą tej setki żołnierzy, którzy miał pod sobą.
Był człowiekiem, widać, bardzo majętnym, bo było go stać na to, aby móc wybudować. Ale dlaczego on to czynił? Dlatego, że w jego życiu, w jego sercu była wiara. Bo gdyby tak zobaczyłem, że często ludzie chlubią się wiarą, chlubią się wieloma rzeczami, ale gdy zobaczyłem, gdy człowiek ma wiarę, to też i ma miłość. Jeżeli nie ma wiary, jeżeli mówi, że ma wiarę, a podchodzi do innych ludzi w taki czy w inny sposób, to jest niewłaściwe. To jest widać, że coś jest nie tak. Ale ten człowiek miał wiarę, dlaczego? Bo miłował nawet swojego sługę, niewolnika, którego może sobie nabył, który nie wiem w jaki sposób, był bardzo majętny, mógł sobie kupić innego, mógł sobie kupić zdrowszego, mógł sobie kupić, przypuśćmy, silniejszego, mieć jakąś tam inną umiejętność. Ale on cenił sobie tego człowieka, choć był jego sługą. I też widać, gdy przyszedł do tej ziemi, może wcześniej zaczął czytać, czy czytał może Boże Słowo. Wiemy, nie było Ewangelii, nie było wielu, ale był zakon. I myślę, że on czytając Słowo Boże, czytając to, że Bóg poprzez swoje Słowo uczynił niebiosa, poprzez swoje Słowo uczynił wszystko to, co istnieje. Zostały stworzone światy, czyli nasz świat i świat duchowy, świat, gdzie są aniołowie, tam zostało wszystko przez Niego stworzone. Myślę też, że miał w swoim sercu, gdy czytał to Słowo, gdy szukał Bożego oblicza, miał też Boże objawienie, o którym też później Paweł pisze, że w liście do Kolosan, że przez Niego i dla Niego zostało wszystko stworzone. A Jan przecież w pierwszym rozdziale napisał, że na Ewangelii, że na początku było Słowo, a Słowo było Boga i Bogiem było Słowo. I przez nie wszystko powstało, a bez Niego nic nie powstało. Bo przecież widzimy, że On nawet później tam jest napisane, że wysłał, sam nie był godzien, to jest napisane, że przyszedł, że nie jestem godzien, abyś szedł pod dach mój. On wiedział, kim jest Jezus Chrystus. On wiedział, że to przyszedł Bóg w ciele i mówi, nie jestem godzien. Choć naród Rzymianie traktowali Żydów jako, można powiedzieć, jako okupanci, wiadomo, zawsze jako niższych, a tu mówi do Jezusa, mówi, nie jestem godzien, choć był człowiekiem bardzo bogatym, abyś szedł pod dach mój. On wiedział, przed kim stoi setnik, kim jest Jezus Chrystus. I też wiedział o tym, że wystarczy, że Jezus powie tylko słowo, nic więcej. A wszystko się zmieni, wszystko się stanie tak, jak Jezus powie. I bo on też wiedział, że ze swojego życia, Że jako żołnierz wykonywał rozkazy, ale też jako dowódca wydawał rozkazy i nikt nie dyskutował, czy tak, czy tak, rozkaz został wykonany. I on wiedział, że słowo ma moc. My często chrześcijanie, już tak odbiegając trochę od tematu, nie cenimy swojego słowa, które wypowiadamy. Często mówimy w stosunku do swoich dzieci, że są złe, ale to słowo ma moc, chciałem wam powiedzieć. Nasze słowa, które wypowiadamy, mają też moc. Tak jak Słowo Boże, przez które zostały stworzony świat i wszystko, co jest. Tak i nasze słowo ma moc. Dlatego Słowo Boże mówi, że niech z naszych ust wychodzi, w liście do Efezjan jest napisane słowo, które gdy przyjdzie potrzeba, przyniesie zbudowanie. A często jest tak, że rodzice ciągle dzieci mówią, a wy tacy, a wy owacy i ciągle negatywnie. Kiedyś słyszałem, myślę, że to jest prawdą, że w narodzie izraelskim to było tak, że jeżeli dziecku coś nie wyszło, to ojciec nie mówi, ty taki, ty owaki, mówi, ale mówi, nie wyszło ci, ale następnym razem ci wyjdzie. Następnym razem wyjdzie ci. Myślę, że my też oczekujemy często, że jeżeli nam nie wyjdzie w życiu, że Pan Bóg nie powie ty taki, ty owaki, ale powie, no nie wyszło, ale następnym razem wyjdzie. I to jest, myślę, wspaniałe, abyśmy o tym pamiętali, gdy wypowiadamy słowa, że nasze słowa w każdej dziedzinie mają moc. Również, bo Bóg nas stworzył na swój obraz i podobnym sobie. Ja takim nas stworzył. I setnik o tym doskonale wiedział. I dlatego przyszedł do Jezusa. Tu jest napisane, przyszedł, a w innym miejscu, że posłał tych przyjaciół żydowskich, aby stawili się za nim u Jezusa. I wiedział, że gdy Jezus powie słowo, jego życie tego sługi ulegnie przemianie, ulegnie zmianie, zostanie uzdrowiony. I tak też się stało. Tak też się stało, że i zobaczcie, Pan Jezus składa o nim świadectwo. Nie, to nie był Żyd, to nie był żaden Izraelita, żadnego plemienia, ale poganin, mało tego, okupant. A Pan Jezus mówi, tak wielkiej wiary nie znalazłem nawet w Izraelu. Chodząc po ziemi, tak wielkiej wiary nie znalazł. Czyli on miał tą wiarę, ten setnik. I on wiedział, że gdy Chrystus Pan wypowie słowo, to życie sługi ulegnie przemianie. Myślę, że dla nas również jest takim wspaniałym Drogowskazem, abyśmy oczekiwali słowa, abyśmy przychodzili przed Boże oblicze. Mamy tak wiele potrzeb, mamy tak wiele problemów w naszym życiu duchowym, w naszym życiu, aby mieć zwycięstwo w swoim życiu. Ale możemy śmiało przychodzić do Jezusa i tak jak ten setnik: Panie, powiedz tylko słowo do mojego życia, a moje życie ulegnie przemianie. Bo Słowo Boże ma moc. Słowo Boga ma moc nad naszym życiu i w naszym życiu, jeżeli tylko oczekujemy. I często chrześcijanie chcą zmiany w życiu swoim. Chcą tego, aby ich życie ulegało przemianie, ale próbują sami. Próbują sami zmienić swoje życie. Próbują sami zrobić pewne rzeczy w swoim życiu, uregulować pewne historie ze swojego życia. I często później przychodzi frustracja, przychodzą inne negatywne rzeczy do życia, bo nie wychodzi. Ale gdy czytamy o tym, gdy Jan Chrzciciel wystąpił przed Izraelem, to pierwsze, co przyszło do jego życia, doszło go słowo. Doszło go Słowo Boże i wystąpił. Każdy prorok, gdy czytamy, gdy zostaje powołany, to dochodzi go Słowo Boże. Czy oczekujesz? Przyszedłeś na to miejsce dzisiejszego poranku? Czy oczekujesz Słowa Bożego do swojego życia? Czy oczekujesz, że Pan przemówi do twojego życia żywym słowem i ono zmieni twoje położenie, zmieni twój status? Czy też przyszedłeś, bo trzeba być, bo co inni powiedzą, jeżeli mnie tu nie będzie? Ważną rzeczą jest, abyśmy dzisiejszego poranku oczekiwali, że Pan przemówi do mojego życia, że pośle słowo, tak jak setnik powiedział: Panie, powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiony mój sługa. Tylko słowo. Niby tak niedużo, a jakże wiele do naszego życia. Ale często my nie oczekujemy Bożego Słowa. Często nasze uszy ku słuchaniu niechaj słucha, co Duch mówi do zboru. Kto ma uszy ku słuchaniu, niechaj słucha, co Duch mówi do mojego życia. Ale my w tym zabieganiu, my w tych myślach o przyszłości, o wielu innych rzeczach, o zapobiegliwości, o trosce, gdzieś nie słuchamy tego, co mówi Duch. A Słowo Boże mówi, że po całej ziemi rozlega się ten głos. Po całej ziemi jest Boże Słowo głoszone i kto ma uszy ku słuchaniu, usłyszy, co mówi Duch. I dzisiejszego poranku. I wiem też, zawsze wspominam to słowo z księgi proroka Izajasza, że on działa dla tych, którzy oczekują Jego działania.
Setnik, gdyby nie oczekiwał, nie posłałby tam czy sług, a tu nie poszedłby sam do Jezusa, aby wstawić się za swoim sługą. I mówię, gdy człowiek ma wiarę, oczekuje Bożego Słowa, oczekuje, że Bóg będzie przemawiał. Gdy człowiek ma wiarę, to i miłość w jego życiu jest. To jest normalną, naturalną rzeczą. Nie ma innej możliwości. Choć jest napisane w księdze proroka, w księdze, znaczy nie w księdze, tylko w liście 13 rozdziale pierwszego listu do Koryntian, że choćbym miał wiarę, iż góry bym przynosił, a miłości bym nie miał, nic mi to nie da. Ale myślę, że dlatego to apostoł Paweł napisał, żeby pokazać, że no nie ma takiej opcji, żeby była wiara, a nie było miłości. Człowiek ma, gdy jest wiara, to jest miłość. Dlatego nie wiem, z jakim problemem, z jakim nastawieniem przyszedłeś dzisiejszego poranku na to miejsce, ale oczekuj Bożego Słowa. Panie, powiedz w tej modlitwie, gdy staniemy, Panie, powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona moja dusza. Powiedz tylko słowo, Panie, a moje życie ulegnie przemianie. I może to stać się od razu, a może to stać się później. Ale czy masz wiarę? Czy wiesz, że gdy Chrystus Pan wypowie te słowa, słowo do twojego życia, ono, twoje życie ulegnie przemianie. Ten setnik, myślę, że poświęcał wiele czasu na studiowanie Bożego Słowa, bo znał, bo on wiedział, kim jest Jezus. On wiedział, że jeżeli on powie tylko słowo, to to, co Jezus powie, tak się stanie. A skąd on znał? Ze Słowa Bożego. Czytał Słowo Boże. I zachęcam też was, abyśmy poświęcili czas w naszym życiu na czytanie Bożego Słowa, abyśmy szukali Bożego oblicza. Bo jest napisane, żebyśmy odkupywali czas. Odkupując czas, to znaczy musimy zrezygnować z innych rzeczy, może miłych, dobrych w naszym życiu, aby poświęcić ten czas na czytanie Bożego Słowa, na społeczność z Panem, na modlitwę. Ale dzisiejszego poranku Bóg chce Ciebie błogosławić. Chce okazać Tobie łaskę i miłość i chce działać w Twoim życiu. Ale czy Ty tego oczekujesz? Może przyszedłeś na to miejsce z niewłaściwym nastawieniem. Zmień swoje nastawienie, bo Pan chce nas dzisiaj pobłogosławić. Nie jedną osobę, nie dwie, ale wszystkich, którzy jesteśmy na tym miejscu. Ale powiedz Mu, czego oczekujesz. Bo my często staczamy bój sami w swoim życiu. Pozwólmy, żeby On staczał za nas bój w naszym życiu i doprowadził nas do celu i uczynił to, czego oczekuje często nasza dusza. Bo Bóg nie jest przeciwny naszym marzeniom. Bóg nie jest przeciwny naszym oczekiwaniom, choć często myślimy, że tak jest. Ale On chce nas błogosławić, chce nam pomagać, chce, abyśmy przeszli nasze życie z chwałą, jak śpiewaliśmy te wspaniałe pieśni. Często śpiewamy, a w naszym życiu jest całkiem inaczej. Ale On przede wszystkim pragnie, aby gdy przyjdzie ten dzień, abyśmy mogli się z Nim spotkać tam w niebie i cieszyć się Jego obecnością. Dlatego oczekuj dzisiejszego poranku słowa do swojego życia. Amen.